Kiedy pojawi się nowy zwiastun z Powstania Smoków i czym dokładnie jest ta nowa tajemnicza moc Cole'a, która czyni go niezwykle potężnym? Dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o tym, a jeśli chcesz być na bieżąco z newsami i ciekawostkami ze świata Ninjago, możesz zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. No a teraz lecimy. Od Comic Cona minął miesiąc i jedyne co wiemy to to, że pokazywany był tam jakiś ekskluzywny zwiastun. No już teraz nie jest ekskluzywny, bo jak się okazało, my również go zobaczymy. W odpowiedzi na pytanie jednego z użytkowników LEGO napisało, że zwiastun Powstania Smoków jest w kolejce, co oznacza, że niedługo go zobaczymy. No niedługo to chyba za dużo powiedziane, ponieważ nie będzie go w najbliższym czasie. A dlaczego? Z prostego powodu. Nowe odcinki wyjdą dopiero 12 października, a do tego jest jeszcze naprawdę sporo czasu. Patrząc na to, jak wychodziły zwiastuny do pierwszej części, to ja obstawiam, że ten pojawi się między 1 a 12 września, mniej więcej miesiąc przed nowymi odcinkami. Musimy uzbroić się w cierpliwość i poczekać. A no, kto by się spodziewał. Jedyne, co aktualnie wiemy o tym zwiastunie, to to, że pokazywane były tam pewne naprawdę ciekawe rzeczy, jak choćby samochód Zane'a, który jest mega świetnym zestawem i ja się nim codziennie bawię. W sensie trzymam na półce, tak, bo ja się nie bawię moimi zestawami Lego, tylko trzymam je na półce jako ozdobę. Tak, właśnie tak. No a poza tym Cole, czyli dobrze nam znany ninja ziemi, który będzie wyjątkowo potężny, chyba nawet zbyt potężny. I od razu wszystkich ostrzegam, będzie naprawdę mocny spoiler. Cole zyskał nowe moce i umie otaczać swoje ciało głazami, tworzyć z nich takiego jakby mecha, co czyni go praktycznie nie do pokonania. Może nie tyle nie do pokonania, co bardziej niezniszczalnym. W końcu cały czas może być w takiej kamiennej zbroi, która przypomina golema. Czy nie uważacie, że to jest troszkę zbyt potężne? W sensie wiecie, Imperium bez fotaków nie będą mieli kompletnie żadnych szans w starciu z takim tytanem. Mam obawę, że będzie to wyglądało tak, że Imperium będzie teraz na każdym kroku przegrywać z naszymi ninja, a taka jednostronna walka nie jest fajna. Tego nie ogląda się dobrze, a przynajmniej mi, bo wy możecie mieć inaczej. Chociaż ja osobiście nie wiem, co jest ciekawego w oglądaniu tego, jak jedna strona ciągle dostaje po dupie, a ta druga za każdym razem ma przewagę. A nie, chwila, chwila, przecież ninja w praktycznie każdym sezonie.
Another one. Another one. Another one. Another one.
Another one. And another one.
Jednak mam naprawdę szczerą nadzieję, że tym razem będzie inaczej i że walka będzie w miarę wyrównana mimo tych nowych mocy Cole'a, które są wręcz niesamowite. Naprawdę chciałbym takie mieć. Jakbym miał wybrać jakąś supermoc, to byłoby to władanie czasem. Możecie napisać, co sądzicie o tych nowych mocach Cole'a i czy w ogóle czekacie na nowy zwiastun, jak i same nowe odcinki. A ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Hej!